Słuchajcie, jestem w takiej bardzo drogiej dzielnicy. Ona się nazywa Masaki. Ale chciałem pokazać wam taką jedną rzecz, która intryguje mnie od samego początku. Czy widzicie tutaj ten płot, ten mur? I to, co jest na tym płocie? Wiecie, że te druty są pod napięciem. I właściwie wszystkie domy w okolicy ogrodzone są w ten sposób. I powiem wam jeszcze jedną lepszą rzecz. To nie jest napięcie jakieś tam jak elektryczny pastuch 12 V, tylko po prostu klasyczne 220. Jak już wejdziesz na ten płot i się zawiesisz, to już raczej z tego nie wyjdziesz. Zobaczcie, tu jeszcze są takie kolce u góry na tym całym murze. Można by się przejść po tej dzielnicy, ale wszystkie właściwie te domy w okolicach ogrodzone są w ten sposób. Jeszcze często na wejściu do tych domów stoi strażnik. A okolica wygląda, słuchajcie, tak. Pozdrawiamy z luksusowej dzielnicy Dar es Salaam, Masaki.